Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie i tym razem pokażę Wam ciuszki, które udało mi się na przestrzeni ostatniego czasu kupić w lumpeksie. Oczywiście przy okazji zapraszam Was serdecznie do zostawienia łapki w górę i subskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami. Weźcie sobie coś do picia, kochani. I zabieram się za pokazywanie Wam moich rzeczy. Powiem Wam, że ostatnio, kurczę, wróciłam i piję dwie kawy dziennie. Nie cieszy mnie to, bo mam też spore problemy z piciem wody i muszę chyba wymyślić jakiś system może alarmowy, albo nie wiem, jakieś budziki będę sobie ustawiać i wiecie, kontrolować w ten <laughs> sposób picie wody. Wiem, że niektórzy właśnie w ten sposób robią, a ja powiem Wam szczerze, że zapominam i potem jak dobieram się do butelki wody, to po prostu tankuję, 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 no ale wiadomo, że to nie o to chodzi, tylko chodzi o to nawadnianie przez cały dzień. Dobra, tyle było bez wtrącenia. Słuchajcie, nie będzie dużo, od razu uprzedzam, dlatego że w imię mojej zasady, którą sama sobie nadałam i którą sama sobie wprowadziłam, jest to, że ja już w tej chwili nie kupuję wszystkiego, co mi się, wiecie, rzuci w oczy, wszystkiego, co ma takie hmm, czy na pewno, jak tylko pojawia się jakakolwiek myśl, czy aby na pewno, czy ja będę to nosić, czy ja będę miała do czego to dopasować, to na pewno już takie rzeczy nie kupuję. Nieważne, czy jest markowe, firmowe, jakie ma składy i tak dalej. Nieistotne, czy kosztuje również dwa złote, czy pięćdziesiąt złotych, nieważne, nie kupię takiej rzeczy nawet za bardzo, bardzo małe pieniądze. Tym bardziej, że Wy wiecie również, że ja co chwilę, tak naprawdę co chwilę wyrzucam różne rzeczy z mojej szafy i żeby nie było, nie są to rzeczy lumpeksowe. Bardzo często te lumpeksowe w mojej szafie zostają, a są to rzeczy, których już po prostu nie noszę albo mi się znudziły, bo już tyle razy je miałam na sobie. Tak, tutaj YouTube i Wy, kochani, mobilizujecie mnie do tego, żebym ja również właśnie tę moją szafę, tak wiecie, troszkę rotowała, żebym nie pokazywała się w kółko w tym samym. No, bo ja sama lubię się inspirować i oglądać u ludzi różne rzeczy, a nie w kółko jedno i to samo. Dobrze, ale teraz przejdźmy do rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, będą spodnie sztruksowe. I jak widzicie, to są takie w bardzo ładnym, szarym kolorze. I ten sztruks jest taki drobniejszy, bo mam właśnie w takim kolorze Indiana Rose, takim brzoskwiniowym. Zresztą też pokazywałam w jednym z filmów lumpeksowych. I tam Te spodnie są w taki gruby sztruks, te są w taki cieńszy. To jest H and M, rozmiar czterdzieści, seria Divided. I też dla osób, które jakby nie orientują się w rozmiarówkach, seria Divided to jest seria bardziej młodzieżowa i ona również mniejsza wypada, tak więc to jest takie powiedzmy damskie trzydzieści osiem. Bardzo fajne są te spodenki. Oczywiście wszystkie te rzeczy pokażę Wam na mnie. One są z wysokim stanem i no nie ukrywam, że ten kolor po prostu mnie urzekł, przyciągnął, a że ja nie mam takich spodni w swojej szafie, to stwierdziłam, że te będą idealne, wiecie, do mojej dużej ramoneski na przykład w jakiejś stylówce i do butów, które muszę koniecznie sobie kupić. I chyba będą to martensy. Pisaliście też, że właśnie polecacie martensy, że macie, że nosicie, że są rewelacje, że nawet jak gdzieś tam przez chwilę obcierają, to później się wyrabiają, więc chyba na nie się skuszę. Kochani, kolejna rzecz to jest bluzeczka, również H and M, więc tak akurat się złożyło. I to jest rozmiar metr trzydzieści, metr czterdzieści, metr trzydzieści cztery, metr czterdzieści, dla Kubusia oczywiście. Taką bluzeczkę mu kupiłam i nie ukrywam, że wtedy byłam w lumpeksie tak na szybko tylko wlecieć, ponieważ mieliśmy taką okoliczność, taką okazję i byliśmy właśnie na pogrzebie. I wiecie, miało być trzydzieści stopni, finalnie było dwadzieścia osiem stopni tego dnia, więc bardzo, bardzo gorąco, a w co ubrać dziecko? No ale tak, ta bluzka akurat się nie nadała, yy, po prostu ubrał Kubuś polóweczkę i wyglądał jeszcze ładniej, yy, ale no jakby w razie czego, gdyby wiecie, rzeczywiście do trzydziestki doszło, to mówię, nie no, on w polówce się ugotuje i wtedy taka bawełniana bluzeczka jest bardziej odpowiednia, tym bardziej, że nawet w takich y, sytuacjach, przy okazji takich uroczystości dziecku się bardziej wybacza ten outfit, tą stylizację, to ubranie niż dorosłemu. Dorosły musi się kisić, a dziecko jednak, wiecie, jest więcej wyrozumiałości względem niego. Słuchajcie, bardzo ładną bluzeczkę w ogóle udało mi się tutaj znaleźć i to jest taka historia, że Paweł przechodził i szukał sobie rzeczy dla siebie i ja chodziłam sobie i szukałam rzeczy dla siebie. I tak jak on rzadko wchodzi na dział damski, no bo jednak na dziale damskim znaleźć rzeczy męskie jest trudniej niż na odwrót. I ja właśnie szukałam na dziale męskim i osoby, które oglądają moje haule lumpeksowe, wiedzą, że ja na dziale męskim szukam głównie właśnie sweterków dobrej jakości, o dobrych składach i koszul. Ale znalazłam taką bluzkę i to jest w ogóle chyba damska bluzeczka, bo to jest emeczka ASOS i ona po prostu wypada taka oversize'owa. Zresztą zobaczycie na mnie, bardzo fajna. Tutaj ma taki napis Weekend Collective. Tutaj również na, gdzie? Na którym? Tutaj na y, rękawie, bo jak prasowałam, to <laughs> musiałam troszeczkę uważać.
Fajnie będzie wyglądać, wiecie, do, do takich luźnych stylizacji, do jeansów, kiedy będę wsadzać ją sobie pod stanik i na pewno super będzie to wyglądać. W ogóle wszystkie rzeczy są już wyprane, wyprasowane, więc teraz już tak delikatnie tu odwieszę obok siebie, żeby sobie tego, tej pracy mojej nie zniszczyć. Kolejną rzeczą również w tym kolorze takiej brzoskwini, takiego pomarańczu, to jest taka bluzeczka sto procent wiskoza, słuchajcie, widać, że ona jest w ogóle bardzo fajnej jakości. Tutaj ma sznureczek i jak ja ją założyłam i ona była tak wygnieciona, wyglądała po prostu jak psu z gardła przysłowiowo wyciągnięta, to Paweł tak zobaczył, mówi, a ja tak, wiecie, szukałam tego składu, mówię, kurczę, fajny jest ten materiał, on jest taki inny, w ogóle ten kolor, wiecie, do mnie, ja bardzo lubię te kolory, a on tak, ja mówię, poczekaj, poszukam. I znalazłam właśnie, że jest to wiskoza. On mówi, kurczę, ja tak lubię wiskozowe ciuchy. Zresztą koszule mam różowe, mam czarne, a nie mam nic takiego. Więc mówię, dobra, spróbujemy. Ona kosztowała cztery złocisze. Ma wszystkie guziczki, teraz nie jest zapięta na wszystkie, ale wszystkie guziczki ma. Dodatkowo właśnie ten sznureczek. No a resztę już zobaczycie na mnie. I ostatnia rzecz, kochani, tak, mówiłam, że nie będą to duże zakupy i tak naprawdę te wszystkie rzeczy kupiłam na przestrzeni ostatnich chyba trzech tygodni. I czasowo to się będzie zbiegać, dlatego że ja w tej chwili rzadziej chodzę i mniej chodzę i w ogóle nie szukam i to tak bardziej traktuję dla przyjemności i jak mam czas, jak mam możliwość, a nie wiecie, na, na mus, na chama iść. Nie, nie, zupełnie nie. I tutaj, jak widzicie, koszulę w bardzo ładnym kolorze beżu. W ogóle beże, brązy to kolory tego sezonu. I ja tutaj znalazłam, <laughs> oczywiście to jest męska koszula, kochani, Marks and Spencer. I tu jest napisane Pure Cotton Twill. Bardzo ładna ona jest. Ona jest do wystylizowania na, tak wiecie, tak. Zresztą zobaczycie, jak to pokażę. I <laughs> oczywiście kupiłam ją pod kątem, jak nie uda mi się tego wystylizować na co dzień, to będę sobie śmiało w niej spała jesienią, zimą. Ale wiecie co, wydaje mi się, że ona wyląduje w mojej szafie i ja będę sobie po prostu w niej śmigać do jeansów jakoś fajnie tak pod stanik układać. Zresztą za chwilę to będziemy testować. Bardzo ona mi się podoba i Paweł tak mówi, co ty mówi, co ty w ogóle niesiesz? Ja mówię, spokojnie, kochanie, zobaczysz. No więc dobra, więc teraz wszyscy zobaczymy, jak ja to ogarnę. Spodenki prezentują się właśnie w taki sposób. Uważam, że naprawdę ładnie. Pupa też wygląda całkiem spoko. Jeśli chodzi o luz tutaj, to nawet jak będzie on większy, to nie ma żadnego problemu. Ja sobie założę pasek, czyli jeszcze dodatkowo podkreślę talię i naprawdę, słuchajcie, Bardzo, ale to naprawdę bardzo mi się one podobają. Będą idealne na sezon jesienno-zimowy, a szary pasuje praktycznie do wszystkiego. Tak prezentuje się ta bluzeczka, kochani. Ja ją wsadziłam sobie już pod stanik oczywiście, bo najczęściej zapewne będę właśnie w ten sposób nosić, chyba że będzie mi zimniej, to wtedy sobie wsadzę, wiecie, o, w ten sposób na przykład w spodnie i założyłam ją do tych szarych sztruksów i uważam, że naprawdę bardzo fajnie prezentuje się również o, w taki sposób, wystylizowana, założona po prostu. Z tyłu właśnie pokazuję Wam w tej chwili ten nadruk. On fajnie wygląda i powiem Wam, że ta bluzka, jak dzisiaj ją założyłam, to chyba raczej będzie bluzeczką taką do śmigania sobie w domu, wygodną, tym bardziej, że ja wiele rzeczy zdecydowałam się usunąć, różnych kolorystycznie, które mi nie do końca pasowały, a ta jest w moim ulubionym odcieniu pomarańczu, więc bardzo się cieszę, że ją mam. Ostatecznie będę w niej spać po prostu. No ale dajcie znać, czy wygląda bardziej piżama vibe, czy bardziej wyjściowy vibe. Ta koszula uważam, że naprawdę jest prawdziwym sztosem, bardzo mi się podoba. Ona w ogóle nie powiedziałam, ale ma takie fajne tutaj rękawy. Zobaczcie, wygląda tak trochę boho, trochę nie boho, ten kolor jest przepiękny, naprawdę bardzo mi się podoba, więc cieszę się, że mimo Pawła grymasu i opinii, że nie, że mam sobie dać spokój, ja ją kupiłam. Ale tak, rozumiem jego opinię, bo ona naprawdę nie wyglądała jakoś ładnie. Teraz jeszcze pokażę Wam ją związaną, no bo to tutaj jest, więc o, zaprezentuję Wam. I może być też w taki sposób wystylizowana. Uważam, że naprawdę jest prawdziwą perełką zakupową. Zresztą te spodnie, tamta bluzka naprawdę... No, na końcu jak zwykle powiem swoje takie klasyczne zdanie, że będę czekać na Waszą opinię, co najbardziej wpadło Wam w oko, ale już teraz zapraszam Was do komentarzy. Sekcja komentarzy jest jak zwykle dla Was, kochani. Koszula uważam, że też jest prawdziwym sztosem. Bardzo się cieszę, że ją kupiłam. Ma piękny kolor takiego zgaszonego beżu, ciemniejszego. Naprawdę jakościowa, fajna koszula, oversize'owa. Zobaczcie, jak ona w ogóle świetnie wygląda tak opuszczona. Wcale nie muszę jej jakoś konkretnie, wiecie, tutaj podwijać, podciągać i tak dalej. W tej chwili ja sobie, wiecie, zrobiłam na ten guziczek drugi i sobie ją podciągnęłam i czuję, że nie zsunie mi się tak łatwo ten rękaw, ale zobaczcie, ona też świetnie wygląda, o, tym bardziej, że teraz jest bardzo modny taki duży look, takiej właśnie koszuli trochę faceta, wiecie, gdzieś tam zebranej z szafy naszego faceta. Bardzo modna jest taka stylowa. Mogę sobie również podwinąć ten mankiet.
Ekstra! Mogę zupełnie rozpiąć, o, w ten sposób ją też zrobić, tak trochę bardziej nonszalancko, tak widzicie, bardziej fashion, o, w ten sposób też, czyli zupełnie inaczej, tak bardziej robotniczo, też bardzo fajnie to wygląda, tak zrobiony rękaw. No świetna koszula, naprawdę. Wiecie co, ja nie będę się, się tutaj szczypać i na pewno nie, nie trafi do piżam, tylko zobaczcie, jak ona w ogóle ekstra wygląda, jeszcze wsadzona pod stanik po mojemu. Nic mi tutaj, żadna skóra nie wystaje, chociaż ja nie mam z tym problemu i jak tak jest, ale teraz ta sylwetka jest taka bardziej zrównoważona. Bardzo mi się podoba ta koszula. Tu z tyłu też możemy, bo czasami pytacie, co z tym tyłem. I ja, o, jeśli chcę w ten sposób, to przód mam wsadzony pod stanik, a tył mam wsadzony w spodnie. I tak to się prezentuje, ale możemy całość na przykład pod stanik sobie wsadzić. To też nie jest problem. Świetna rzecz. I słuchajcie, za grosiki, tak? A naprawdę kupiłybyśmy w aktualnej kolekcji na pewno bardzo podobną, tylko wiadomo, nie męską, tak? I nie za, nie wiem, cztery pięć złotych, tylko za sto pięćdziesiąt złotych. Można, można, ale ja wolę tą wersję, wiecie, z drugiej ręki, vintage styl, to lubię. Kochani, raz jeszcze proszę Was o informację w komentarzach, co wpadło Wam w oko. Mam nadzieję, że po raz kolejny udowodniłam Wam, że nie musimy poświęcać setek złotych na bardzo fajne, jakościowe, modne i na czasie rzeczy i kupimy je za naprawdę śrubeczki w lumpeksie, second handzie, taniej odzieży. Nazw jest mnóstwo. To jest chyba mój faworyt. Ta pomarańczowo-brzoskwiniowa koszula również i sztruksy. No właśnie, <laughs> bardzo ciężko byłoby mi się zdecydować. Tym bardziej, że ja wiem również, ile za te rzeczy zapłaciłam złotych i tak naprawdę chyba większość kosztowała po cztery pięć złotych za sztukę. Więc słuchajcie, gdzie kupimy za takie pieniądze tak fajne rzeczy? Wydaje mi się, że nie ma takich miejsc praktycznie oprócz właśnie jakichś vintage shopów, które na całe szczęście są coraz bardziej modne i ludzie, którzy ubierają się w takich sklepach, są coraz mniej piętnowani. Nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego w ogóle są piętnowani i kiedykolwiek byli. Chociaż ja byłam dzieckiem, które było ubierane właśnie w takich miejscach i bardzo fajnie moja mama i mój tata mnie ubierali. I jakby wtedy to było z taką dozą, namiastką wstydu. Ludzie woleli kupować w sklepach takie, wiecie, zwykłe rzeczy i płacić za nie kupę pieniędzy, a ja byłam ubierana w oryginalne markowe rzeczy, ale były kupowane w takich miejscach i jakby przez to, że ludzie się śmiali, To wstydziłam się. Teraz cieszę się, że jest to znormalizowane i jakby chociaż w małym procencie możemy chronić naszą planetę i nie uczestniczyć w tym wyścigu szczurów i fast fashion, chociaż pokazuję Wam, mierzymy, pokazuję Wam nowe rzeczy z sieciówek, co oczywiście nie oznacza, że ja te rzeczy zostawiam u siebie, pokazuję Wam, jakie są i jak wyglądają aktualne trendy i jak moda idzie z biegiem czasu i z duchem czasu. Mm, ale również trochę przeraża mnie to, że już nie mamy takich, wiecie, sezonowości, nie mamy dwóch konkretnych kolekcji, jak to było kiedyś, tylko teraz tak naprawdę w jednym miesiącu potrafimy mieć dwa, trzy razy nowości w jednej sieciówce, więc ja powiem Wam tak, mogłabym co miesiąc robić nie wiem ile filmów z nowości danej sieciówki. Przeraża mnie to, ale tak jest. Kochani, taki <laughs> sobie monolog puściłam na koniec tego filmu. Dajcie znać, jakie są Wasze refleksje co do tego, co się dzieje aktualnie w świecie mody i aktualnie generalnie w świecie przedsiębiorstw. Jestem ciekawa Waszej opinii. My widzimy się w następnych filmach. Pa, pa.